Bardzo miło mi podzielić się informacją o wspaniałym prezencie, który dostaliśmy od Fundacji Radia ZET, która wraz z wielką akcją Eco Shoes Poland zorganizowaną we wrześniu wychodziła, że tak powiem, ja też zresztą sama, wychodziła ten nasz prezent. A tym prezentem, tym wspaniałym darem są dwa bardzo wartościowe urządzenia. Po pierwsze aparat do znieczulenia, druga to sonda przezprzełykowa, czyli urządzenie, które wygląda bardzo skromnie, bo to jest, wygląda jak kawałek kabla, ale ten kabel jest bardzo drogocenny, bo kosztuje ponad 100 tysięcy złotych.
No ma wadę serduszka, no przeżywamy strasznie, mamy nadzieję, że wyjdziemy tutaj zdrowi i szczęśliwi. No to jest ubytek w serduszku i przełożenie głównych pni tętniczych. Wiedziałam, że czeka mnie i poród, potem stres ogromny, tak? Czy go uratuje, czy będzie ze mną. No i tak właśnie.
Ogromna dla nas jest to, ogromny ten dar, ma ogromną wartość. Bardzo serdecznie dziękujemy i bardzo te dwa urządzenia będą u nas często wykorzystywane, bowiem nasz oddział, który jest dużym oddziałem ponad 50-łóżkowym kardiologii i 15-łóżkowym kardiochirurgii, jest wykonywanych u nas ponad 500 operacji kardiochirurgicznych rocznie oraz bardzo ponad również 600 różnych badań diagnostycznych właśnie z użyciem tego sprzętu. Serdecznie za to dziękujemy i chcemy się tą naszą radością z Państwem podzielić.